Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania. Apasjonata, nowe miejsce na kulinarnej mapie Śląska. Autoserwis Nowakowski, twój samochód w rękach fachowców. Swój pierwszy tego lata sparing rozegrali w minioną sobotę piłkarze Ruchu Radzionków. Rywalem żółto-czarnych był czwartoligowy Gwarek Ornontowice. Na ławce Cidrów nowy trener Damian Galeja, który poprzednie lata spędził właśnie na stanowisku sobotniego rywala Ruchu.
No, w Gwarku byłem ponad trzy lata. Przychodząc do klubu, w klubie się dużo zmieniło od, za, od osób zarządzających przez sztab trenerski. Na pewno te trzy lata były bardzo owocne, tak? Pewne podwaliny pod, pod ten zespół, który jest, zostały zbudowane. Pewien pomysł na grupy młodzieżowe i na szkółkę też zostało zbudowane. Jest to realizowane i będzie kontynuowane. No, sentyment jest bardzo duży, bo naprawdę tutaj ja, wszyscy, wszystkie osoby związane z Gwarkiem wykonały naprawdę kawał, kawał pracy, żeby ten klub funkcjonował tu w tym środowisku lokalnym, był takim klubem, który będzie, będzie dominował w, przez kilka najbliższych lat.
Teraz jednak przed trenerem Galeją nowe wyzwania. Ruch ma wrócić do trzeciej ligi i taki cel postawiono przed zespołem w Radzionkowie. Od pierwszych minut meczu z Gwarkiem było widać, że choć w wyjściowym składzie pojawiło się tylko dwóch nowych zawodników, gra Cidrów w nadchodzącym sezonie będzie wyglądać zupełnie inaczej niż jeszcze kilka tygodni temu. Szkoleniowiec Ruchu postawił na grę dwójką napastników, a współpraca Roberta Wojsyka i Tadeusza Urbańczyka wyglądała obiecująco. Na lewej stronie boiska mecz zaczął Adam Giesa, a Cidry pokazały, że takie ustawienie może pozwolić wykorzystać ogromny potencjał, jaki mają w ataku radzionkowianie.
To drużyna zawsze miała ogromny potencjał w ofensywie, tak, czy grała w poprzednim ustawieniu za poprzedniego trenera, czy będzie grała w nowym ustawieniu za bieżący sztab szkoleniowy. Każdy trener ma jakby powiedzmy swoją filozofię pracy, swoją wizję patrzenia na piłkę nożną. Ja, ja mam, ja już powiedziałem, że ja mam pomysł na ten zespół, mam jakiś sposób, będziemy jakiś sposób gry uczyli się, na pewno zbudujemy jakiś plan gry, model gry, który gdzieś tam będzie, będzie miał szczegóły, tak, i, i, i będzie miał zasady główne. No. Dzisiaj żeśmy się ukoncentrowali i w ofensywie, i na defensywie na pewnych zasadach takich głównych, które my nakreśla, nakreślamy, nakreśliliśmy przez tydzień pracy. No i, i, i duży plus było taki, że nawet te zasady, które żeśmy próbowali w ofensywie, to w pierwszej połowie yy, no, były realizowane.
Ta realizacja pozwoliła na osiągnięcie dwubramkowego prowadzenia jeszcze przed przerwą. Przy obu trafieniach dla Ruchu udział miał Robert Wojsyk. Wynik po jego asyście w swoim stylu ładną podcinką otworzył Piotr Rocki. Kwadrans później Wojsyk wykończył akcję swojej drużyny, wykorzystując precyzyjne dogranie Adama Giesy.
Ta gra cieszy, że, że już od początku wyglądało to w tej pierwszej połowie naprawdę solidnie. Ma na to wpływ na pewno to, że cały ten cały trzon zespołu został na nowy sezon i myślę, że, że wyglądało to naprawdę solidnie. Mieliśmy pewne założenia, które wydaje mi się w większości zre-, zrealizowaliśmy. To było najważniejsze w tym sparingu.
Dwoma napastnikami trzeba, trzeba umieć grać, bo dwóch zawodników jest obok siebie, czasami mogą sobie nawet przeszkadzać. Oni się muszą nauczyć współpracować, poruszać się i w ofensywie, no i w ofensywie, i w defensywie, tak? Czasami wszyscy mówią, że wystawimy trzech, czterech napastników i będziemy strzelać bramki. Nie, to tak nie jest. To nie, nie przekła-, ilość napastników nie przekłada się nigdy na, zdob-, na zdobycz bramkową. Nie ukrywam, że, że ten wariant chyba będzie wariantem takim dominującym w naszej, naszej grze.
W pierwszej połowie Ruch osiągnął sporą przewagę w posiadaniu piłki. Po stracie żółto-czarni starali się szybko odbierać futbolówkę rywalowi jeszcze na połowie przeciwnika, a w bronienie angażował się cały zespół. Solidna defensywa ze świeżo zakontraktowanym Kamilem Banasiem sprawiła, że Gwarek swoich szans musiał szukać właściwie tylko w uderzeniach z dystansu, a te, przyznać trzeba, były naprawdę groźne. Testowany w bramce Cidrów Denis Chojnacki przez pełne czterdzieści pięć minut musiał zachowywać czujność.
Patrząc i analizując poprzednią rundę, na pewno było kilka takich rzeczy, które gdzieś tam szwankowały i na przy pierwszej rozmowie powiedziałem, że nie wyobrażam, że podzielimy się na zawodników tylko atakujących, tylko broniących. Nie. Chcemy grać wszyscy do przodu i przede wszystkim chcemy wszyscy bronić.
Staraliśmy się, co prawda pogoda tutaj <laughs> nie pomagała, ale, ale tak, takie mieliśmy założenia. Główne założenie było, było, była ta gra defensywna i, i wydaje mi się, że w jakimś tam stopniu udało nam się to zrealizować. Będziemy na pewno jeszcze nad tym pracować w trakcie tego okresu przygotowawczego i, i myślę, że to przyniesie dobre efekty.
W drugiej połowie gra Radzionkowian nie była już aż tak efektowna. Trener Galeja po zmianie stron chciał przede wszystkim przyjrzeć się testowanej młodzieży, której z oczywistych powodów brakowało jeszcze zgrania i pewności na boisku. Z takiego obrotu wydarzeń mogli skorzystać gracze Gwarka, którzy kilka razy przedostali się pod bramkę Ruchu, ale piłka ani razu nie wpadła do siatki Rafała Strzelczyka.
Mamy szesnastu zawodników, mm, powiedzmy w kadrze pierwszego zespołu. Docelowo chcemy, żeby tych zawodników było dwudziestu, dwudziestu jeden, żeby gdzieś zwiększyć rywalizację. To jest też ta rzecz, której, której brakowało temu zespołowi. Jak patrząc na to, co się ten, tu ta rywalizacja jest bardzo potrzebna, dlatego też są niektóre zmiany na pozycjach, żeby zawodnicy wytworzyli tą rywalizację. Koncentrujemy się na poszukiwaniach młodych zawodników, którzy i na konkretne pozycje. Tak? Może nie na konkretne pozycje, do ka-, do każdej formacji chcielibyśmy jednego zawodnika młodzieżowca. No, była grupa zawodników testowanych, w większości tym zawodnikom przyjrzymy się w kolejnym sparingu, tak? Na pewno znowu go troszeczkę jeszcze podzielimy na pół, że ta pierwsza część będzie taką kolejną jakby powiedzmy elementem układanki, budowania pomysłu na grę, a ta druga część może będzie takim elementem jeszcze sprawdzenia i przekonania się do niektórych zawodników.